Ja bym chciał tutaj, oczywiście ja się zgadzam, Piotr, z sobą w 90%, w 10% nie. Dlatego, że bardzo ważnym przekazem jest to, że ci, którzy bezpośrednio łamią konstytucję, ci, którzy nie tylko w sądach chodzi o podsądnych, o sądy chodzi, tu chodzi o trzecią władzę, że jak zachwiejemy trzema władzami, wiadomo, że ustawodawcza jest zachwiana, wykonawcza, ona stoi, ale to urzędnikami stoi i ona sztywno, sztywno na nogach stoi. Natomiast władza ustawodawcza dzisiaj jest tak skłócona wewnętrznie i jest to z premedytacją robione. Dlatego, że jak nie ma władzy sądowniczej, nie ma państwa. Nie ma państwa.
Ale ja myślę, że pokusa, żeby wpływać na wymiar sprawiedliwości, istniała w obu zwalczających się formacjach.
Ale w ramach istniejącego prawa.
Ale spirala się nakręciła tak, że wobec tego, co robił Ziobro, no to obecni rządziciele z Żurkiem na czele robią jeszcze tych skandalicznych rzeczy po stokroć więcej.
No dobra,
Bo to nie jest tak, że jedna strona ma rację, a druga nie ma racji. Nie, nie, one po części mają swoje racje, tylko że trzeba rozmawiać i to rozplątać, a nie naprężać tego, bo to się źle skończy.
Ale nikt nie chce rozmawiać.
Dlaczego oni chcą zamknąć Ziobrę? Bo ja to wreszcie zrozumiałem.
No właśnie.
Oni, nie, oczywiście on nie będzie siedział 25 lat, nawet jak go złapią, nie zdąży uciec do Budapesztu, bo go po prostu Nawrocki ułaskawi. Jak tylko wyrok będzie ten.
Znaczy on chyba nie zamierzał
Ale oni chcą
ale musi być wyrok.
uciekać.
człowiekowi choremu na raka zafundować areszt tymczasowy, mimo że jest przestępstwo urzędnicze i papiery leżą już na stole. On już niczego mataczyć nie może, ale chodzi o ten efekt, że my tego człowieka walczącego ze śmiercią zamkniemy w klatce ku uciesze gawiedzi, tak? To znaczy ten areszt tymczasowy to nie jest prewencja, żeby był sprawiedliwy wyrok, tylko to jest jedyna zemsta, którą oni mogą wykonać. A teraz, jeżeli będą ciągnąć długo procedurę, to on będzie długo siedział, a jest chory, tak?
To prawda.
W związku z czym <clears throat> to, że go ten prezydent łaskawi, a diabli wiedzą, czy taki chory człowiek w więzieniu po prostu nie umrze szybciej, tak? I Nawrocki nie zdąży z odsieczą.
Wiadomą rzeczą jest, że tak samo Dariusz Matecki, chory na nowotwór, życzę 100 lat oczywiście życia, siedział w kilku metrach kwadratowych i nie miał dostępu do medycyny w wystarczający sposób. Ja mam obawy i chcę to wyartykułować wprost, że aresztowanie Zbigniewa Ziobry to jest prowokowanie śmierci.
To jest tak, że on może żywy, może nie wyjść z tego aresztu.
Może być, może być, oby nie, oby nie.
Więc ja uważam, że dobrym rozwiązaniem jest brak możliwości aresztu. Zresztą muszę Państwu powiedzieć, że
Nadużywany jest ten areszt straszliwie w
tak,
Straszliwie.
Polsce.
straszliwie. Ja chcę powiedzieć, że w ogóle jeżeli chodzi o immunitet na przykład, immunitet większością odwoływany jest zupełnie bez sensu. Dlatego, że opozycja jest od tego, żeby pokazywała błędy rządzących, a tymczasem rządzący to jest większość w Sejmie. A więc każda większość w Sejmie odbiera immunitet mniejszości, czyli opozycji, i robi z nim co chce. A więc immunitet w tym zakresie jest w ogóle bezsensowny. Gdyby tam było 3/5 na przykład zdjęcie immunitetu, to ma to jakąś logikę.
No tak, a tak to jedni drugich będą wsadzać.
A w tym przypadku każdy rządzący, każdy następny Tusk jest w stanie
Ale właśnie
Ale
pozbawić immunitetu
ale
właśnie ja się tak
każdego.
właśnie ja bym chciała, panie Piotrze, do tego
zastanawiam, bo Ziobro lubił zamykać, bo to on nie ukrywał tego nawet, ale jakoś nie mogę sobie przypomnieć, żeby ktoś z poprzedniej opozycji tak naprawdę poszedł siedzieć.
No nie.
A teraz ja bym
Mało tego, Nitrasowi PiS nie utrącił immunitetu.
chciał żyć w kraju, w którym pan od pięknych zegarków idzie siedzieć, mimo że rządzi Tusk i koalicja. I chciałbym żyć w kraju, w którym zmiana u steru władzy, czyli dojście do władzy prawicy, nie musi automatycznie oznaczać, że Ziobro nie poniesie jakiejś kary, jeżeli zawinił. Tak? Znaczy, żeby to był kraj, w którym wyroki nie zmieniały się w zależności od tego, kto rządzi, bo jeżeli, a tak jest przecież, w tych politycznych sprawach tak jest,
Jasne, jasne.
nie zaprzeczymy.
więc my się przyglądamy sytuacji, w którym to państwo już jest zepsute. I pamiętam tą słynną wypowiedź Najmana, że póki my rządzimy, nic ci nie grozi, prawda?
Póki jesteś w Platformie.
I tak, tak. No i to...
Znaczy, z Nowakiem jest tak, że Nowak po prostu nie może iść siedzieć, dlatego że zacznie mówić, no. I Tusk wszystko zrobi razem z całą tą zgrają, żeby on po prostu nie musiał mówić. I ja sądzę, że tam jakieś porozumienie zaistniało i tyle gadania. Ja przypomnę tylko, że pan Nowak był osobą, przez które ręce przechodziły wszystkie ustawy w Polsce.
A ja się obawiam, że jeżeli by Nowak zaczął mówić, to bardzo szybko by się okazało, że jakimś cudem powiesił się w kąciku sanitarnym.
Za czasów pierwszego Tuska. W piątek.
Mieliśmy przecież całą serię takich samobójstw w więzieniach i do dzisiaj to jest niewyjaśnione.
Piątek. Wiecie dlaczego w piątek? W piątek, bo nawet <clears throat> jeżeli przeprowadzane by były badania toksykologiczne, no to w poniedziałek już niczego nie ma.
Piątek, tak, piątek. Poniedziałek. Tak jest. Dlatego też martwię się o Zbyszka Ziobrę, ministra, i niech on siedzi, niech on jedzie do Węgry.
Także ja chcę powiedzieć, że to nie jest bohater mojej bajki, ale ja jestem humanistą.
Niech poczeka.
No nie można czegoś takiego robić choremu człowiekowi po prostu.
No.
Nie można go zamykać w areszcie beznadziejnie niepotrzebnym, bo ta sprawa jest...
A można go doprowadzać na komisję, jak już jest to komisja zwiewa?
Nie, no wiadomo, no to jest chęć, chcemy mu dowalić i szukamy tylko pretekstu, bo bardzo go nie lubimy.
No.
To nie jest wystarczający powód, żeby łamać prawa człowieka.
Ja powiem tak, prawnikiem nie jestem, ale zapoznałem się z dokumentacją w takiej sprawie tych ich zarzutów całych. Słucham Wosia, bo to jest bardzo mądry człowiek, który ma bardzo bogatą wiedzę. I proszę państwa, to wszystko jest nadmuchane. To są kreowane przestępstwa tak naprawdę.
Nie, nie, oni nawet mówią, że te przepisy są niejasne.
Kreowane. Nie, są, ale oni je inaczej interpretują. No to przecież jest dom wariatów.
Nie, nie, ale druga strona mówi, że przepisy są niejasne, więc to już no, przy niejasnych przepisach to raczej hamujemy się z represją, prawda?
No. No.
Nie, nie, tutaj jest wzmożona
Tak, nie,
Tak.
represja.
to jest jakaś psychologia bardzo dziwna, której ja nie rozumiem, ale ona niestety dotyczy obu stron, bo ja bym na przykład dla przykładu pokazał, że jesteśmy cywilizowani i powiedziałbym, dobra, nie będziemy się mścić na Żurku.
Ja właśnie chciałam do tego wrócić.
Amnestia dla Żurka. Rozumiecie, o czym ja mówię? Żeby spiralę zatrzymać.
Poczekajcie, poczekajcie panu.
No ale on, jeżeli on łamie prawo,
Nie, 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 ale to nie o to chodzi. Ja wiem o co
Ale są dwie strony, które inaczej to prawo pojmują. To nie jest takie proste.
panie Piotrze, ja wytłumaczę panu Markowi Jakubiakowi, o co panu chodzi. Pan Marek Jakubiak mówi, ci wsadzają tych, a tamci jeszcze nie są wsadzeni i już mówią, a my was wsadzimy na jeszcze dłużej, tak? Albo jeszcze lepiej was wsadzimy. Chodziłoby o to, żeby nie odgrażać się w ten sposób i żeby zatrzymać tę spiralę. Ja to po ludzku rozumiem. Natomiast w momencie, kiedy ktoś mnie leje, to ja w końcu muszę oddać. I to chyba jest tego typu sytuacja.
A cierpi, a jak mówi klasyk,
podstawowa zasada handlowca jest rozmawiaj językiem klienta.
Ktoś pana leje, znęca się nad panem.
a nam biednym zewsząd nędza, tak?
No, tak, ktoś się znęca nad panem non stop i musi pan kiedyś podnieść głowę i powiedzieć, ty, ja ciebie też mogę wsadzić do jasnej anieli, tak?
Niestety chodzimy po... Tak. Kto mieczem walczy, od miecza ginie. Taka jest zasada.
Taka jest zasada niestety, ja rozumiem.
No, póki trwa wojna na górze, ale może się skończy i ktoś sobie...
Bo nadstawianie drugiego
Nie, dlatego ja mam
Może się skończy i ktoś sobie przypomni o Polsce i Polakach.
policzka biblijne ma też swoje granice.
jako jedyny i prawdziwy socjalista w tym kraju, pan Piotr, mój serdeczny kolega od lat, bo nasze dzieci razem do jednej szkoły chodziły podstawowej.
No to się teraz dowiadujemy.
<laughs> Autentycznie
To się dowiadujemy.
takie rzeczy, proszę państwa, to się pewnie ucieszy, co powiem, ale ja uważam, że żeby właśnie uniknąć, bo już to mówiłem kilka razy, tego rodzaju, o czym ty mówisz i są twoimi obawami, my powinniśmy Trybunał Ludowy powołać na samym początku, po przejęciu władzy, to obywatele powinni w tej sprawie zająć głos, a nie ani PiS, ani Platforma, ani Republikanie, tylko społeczeństwo. I myślę sobie, i prezydent, na czele prezydent powinien stać takiego kworum. I to oni powinni Powiedzieć, kto jest, kto złamał prawo, kto nie złamał prawa, kto jest winien, kto jest niewinien.
Taka jakaś gigantyczna ława przysięgłych?
Nie gigantyczna, tylko tam jakiś coś w tym
Czy Trybunał Rewolucyjny?
Ale
<laughs>
stylu.
słuchajcie.
No coś w tym
To jest niebezpieczna myśl.
Słuchajcie.
stylu.
Ja bym raczej, bo ja uważam, że myśmy zrobili wszystko na odwrót w Polsce. Najpierw trzeba było zwołać konstytuantę i ustalić reguły gry, a myśmy konstytucję, ja byłem przy tym, bo byłem w Komisji Konstytucyjnej, w 97 uchwalili.
No to prawda.
Tak.
Dawno, jak się wszystko przewaliło z tym Balcerowiczem, z tym rozkradaniem majątku, to się wszystko odbyło i raptem robimy konstytucję, żeby przyklepać.
No pod Wałęsę.
A trzeba było zacząć od konstytuanty, ale gdybyśmy zaczęli od konstytuanty, no to lud by decydował wtedy.
O tym ciągle mówię.
I wtedy nie byłoby grabieży majątku narodowego.
W Konstytucji powinno być napisane, kto powołuje, ten odwołuje. Na przykład zlikwidować słowa na przykład takie niezwłocznie. Kiedyś to było logiczne słowo, niezwłocznie wszyscy rozumieli, dzisiaj już nikt.
Nie, to wpisywać konkretne.
Konkretnie 7 dni ma obowiązek do widzenia.
Tak, 7 dni.
I
Nie, ale jak mi właściciel mieszkania zmieni zamki, to ja mogę niezwłocznie znowu je zmienić i to są 2 tygodnie zwyczajowo. To jest niezwłocznie, to ja wiem.
2 tygodnie, 2 miesiące, 2 lata, w zależności od sytuacji.
A jest na przykład taki przepis, bo to z mojej działki, że nie ma tam, znaczy nie ma przepisu, ale jest uzus, jest obyczaj, którego komornicy nie łamią.
No tak.
Zanim przyjdą na czynność, no głównie to chodzi o eksmisję, to wysyłają zawiadomienie co najmniej na 2 tygodnie wcześniej. I nie ma tego przepisu, ale jest taki obyczaj i ten obyczaj jest przestrzegany. Zwróćcie uwagę, bo co to jest prawo? Prawo to jest umowa społeczna.
Tak, w gospodarce, w prawie gospodarczym jest tak, że wysyła się wezwanie na 2 tygodnie przed, więc nie, no są nawet kilka ich można przesłać, bo po 2 się
I też nie ma pewnie przepisu.
A w naszym wymiarze sprawiedliwości mamy tak, że są przepisy, ale <laughs> nikt ich nie
robi wezwania do zapłaty.
Nie, nie, to jest tak, że ja muszę, a jestem zwykle nieprawnikiem, jako pozwany i tak dalej, to muszę w ciągu tygodnia odpowiedzieć na pismo, którego w ogóle na ogół nie rozumiem, prawda?
przestrzega.
Ale sąd, żeby odpowiedzieć na skargę na czynność komornika, ma 2 tygodnie, ale to jest termin instrukcyjny i często trwa to 2 lata. I za to sądowi nic. A biedny obywatel, który się nie zna, musi się wyrobić w tydzień.
Znaczy, Piotr jest prawnikiem.
Pod rygorem pominięcia wszystkich jego argumentów.
Piotr jest prawnikiem, ale ja chciałbym wrócić do tematu, bo ja też się nie mogę pogodzić po prostu z logiką działania. Otóż to jest tak.
Logika działania jest taka, że trzeba tam 3000 sędziów, którzy są czerwoni, żółci, ci zieloni, tylko są bezpieczni, to ich trzeba wyrzucić generalnie.
Tak, ale ja bym do tego funduszu powrócił, bo jest wprost w kodeksie karnym wykonawczym, w którymś tam 40 którymś artykule napisane wprost, że ten fundusz może być wykorzystywany do przeciwdziałania przestępczości, a dysponuje tym minister sprawiedliwości. Koniec, kropka. Ale to zdanie już się omija.
Już tego nie czytają w ogóle. I teraz, proszę państwa, zestawiamy sobie dwa tematy. Jeden temat, za te pieniądze Zbigniew Ziobro, czyli tam rękami czyimiś, wyremontował prokuraturę okręgową w Warszawie. Z tego funduszu.
Tam, gdzie pani ogłaszała te 26 zarzutów dla niego.
Z tego funduszu. I to jest przestępstwo. Ale człowiek, który dostaje środki od Tuska na urodziny czyjeś, na prezent na urodziny, 183 tysiące złotych, jest wszystko w porządku. No więc ja na litość boską chciałbym sprowadzić wszystko na ziemię z tej głowy.
Znaczy moim zdaniem Ziobrę można skazać za przekroczenie uprawnień, jeżeli się ustali, że on użył tych środków niezgodnie z przeznaczeniem.
Nie, ale tam zorganizowana grupa jest.
Ale nie, tak uważam ja.
To za słaby
To jest
Ale jeżeli
zarzut by był.
bezczelność.
on niczego sobie nie przywłaszczył, a wszyscy, nikt nie mówi, że przywłaszczył,
No nie przywłaszczył, po prostu
Nie, chwileczkę.
to on nie powinien siedzieć.
Sobie nie przywłaszczył, ale jeden z zarzutów brzmi tak, że jak opinia publiczna tego słucha, a nie jest prawnikami, to jest przywłaszczenie 150 milionów złotych. No taki jest zarzut.
No ale przepraszam, i gdzie teraz je schował?
No nie schował w nodze od stołu.
Gdzie je ulokował?
w nogach od stołu.
No nie schował.
A ten, kto w nogach od stołu chował, to ktoś przechodził i mu wsadził. No,
Nie, on właśnie wydał na cele, na które oni twierdzą, że...
Nie, nie, to jest już groteskowe.
to jest barbarzyństwo.
Te nogi od stołu to jest jakiś Pruszków, Wołomin z dawnych lat.
Ale jest... Przepraszam, jest zarzut przywłaszczenia.
No.
Jest.
To jest barbarzyństwo. Nie, nie, to jest uzyskanie korzyści politycznej. To jest coś nieprawdopodobnego. To znaczy, że tak, oni mieli korzyść polityczną z tego, że we własnych okręgach ich straż pożarna dostała wozy bojowe.
Ale WOŚ też przywłaszczył 25, które z tych 150 pochodzą.
A ja się pytam, byłem pod Krakowem, proszę państwa, w strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej. I tam taka naklejka na wozie bojowym była. Ufundowano przez Krajowy Fundusz Ochrony Środowiska. Pytam się, to co, do więzienia ich wszystkich teraz powsadzać? Co ma ochrona środowiska z wozem bojowym, no?
Ale nie, ale też trzeba wiedzieć, że jeżeli tamta władza chciała, bo ja nie widzę nic złego w tym, żeby te koła gospodyń wiejskich dostały garnki, a straż pożarna wozy, ale były inne resorty, które mogły to rozdawać.
Ja też nie widzę nic.
A problem z Ziobrą jest taki, że rozdawano to w okręgach, gdzie kandydowała suwerenna Polska i to widać dokładnie. I dlatego organ nieuprawniony rozdawał, a nieuprawniony, bo ten rząd miał prawo to rozdawać, ale akurat nie w ten sposób.
Ale pokazywaliśmy
Takie moje zdanie.
miejscowość na Podlasiu, gdzie akurat od Szymona Hołowni człowiek rządził miasteczkiem, gdzie że OSP dostało.
No i co powiesz teraz?
No dobra, ale statystycznie to trafiało głównie do okręgów suwerennej Polski
Drugim z Platformy Obywatelskiej.
Ta statystykę pisał, to pisali ludzie, którzy na
i nie mówmy, że nie, bo to jest czarne-białe.
Ale oni startowali ze wszystkich okręgów.
samym początku tego działania powiedzieli tak, co prawda jest zgodne z prawem, ale szukamy takich paragrafów, których możemy wykorzystać. No czy to z Stalinem ci nie jedzie? Dajcie mi człowieka, paragraf znajdę.
Moim zdaniem Stalin był subtelniejszy.
No nie.
<laughs>
Ci przynajmniej nie mordują w milionach.
Nie, ja mówię o... Przecież nie mówię o tym, kto jest dobry czy zły, bo wiadomo, że Stalin był zły, tylko chodzi o to, że nie był aż tak prymitywny.
Wszystko przed nimi, nie? Ale...
Jak ten.
A to ładnie powiedziane.
To rzeczywiście.
Jak ten...
<laughs> To pojechałeś tutaj, ale ja się zgadzam.
No, a nie. Stalina na przykład zapytano kiedyś, czy kolektywizować Polskę. I mówi, nie, nie da rady. Z polskimi chłopami nie da rady. Znaczy, bo to nie jest tak, że jak mamy wroga, to musimy powiedzieć, że on jest głupi. To nawet jest usypianie czujności.
Tak, to słynne.
Trzeba wiedzieć, jaki jest chytry, tak?
Nie da się z Polaka zrobić komunisty, tak samo jak i nie da się z świni zrobić osiodłanego konia.
Znaczy, przepraszam bardzo, ale prawdziwi komuniści, którzy byli Polakami niewątpliwie, zostali wyrżnięci po moskiewskim procesie, tak? Znaczy, to byli Polacy jak najbardziej, tylko mieli inny pogląd, tak?
Ale powracając...
Sam pogląd nie powoduje dyskwalifikacji.
Nie, no jasna sprawa. Ja po prostu powiem, że to urąga logice działania człowieczeństwa.
To, co mnie...
I wczorajszy program, bo wczoraj Donald Tusk, premier rządu polskiego, który zamiast rządzić państwem polskim, grzebie łyżką w pustym talerzu i udaje, że je zupę, to proszę państwa, to urąga po prostu powadze państwa polskiego, tysiącletniego państwa polskiego.
I mówi, że żurek jest pyszny. Widział pan to? Pyszny żurek?
To urąga zwyczajnie.
Jak możemy nie mówić o zemście i w ogóle, że to powinni usiąść i pogadać, jak premier mówi, o ten żurek to jest świetny, ale będzie jeszcze drugie danie i deser.
Tak jest, ale tylko skończę, pani redaktor. Chodzi o to, że
No to jest język nienawiści.
No.
wczoraj występował w telewizji w programie akurat stacji w likwidacji, która ma dwa razy mniejszą oglądalność od waszej.
A już się dowiedzieliśmy, że nie będzie zlikwidowana, bo na ustawę czekają.
30 minut program trwał i on tylko i wyłącznie mówił o PiSie, o Ziobrze i o rozliczeniach. To pytam się, no niestety, takiego mamy premiera.
No bo tylko to ma do zaserwowania.
No.
Na drugie danie i deser.
Tak, na deser.
Chociaż pewne rzeczy się udały, nie wszystkie, a jest przygotowywana rzecz, na którą ja czekam, bo ja jestem taki, że pójdę do tej władzy, jeżeli ona robi coś dobrego.
Która?
Ja byłem u pani minister Dziemianowicz-Bąk, która przygotowuje reformę przede wszystkim uprawnień inspektorów pracy, którzy będą mogli od ręki ustalać, że jest stosunek pracy, a pracodawca, który ma pieniądze i czas, niech się odwołuje do sądu. Co to znaczy? Że zlikwidujemy większość śmieciówek i dogonimy Rumunię, bo w Rumunii już nie ma śmieciówek.
Ale chyba jeszcze nie obowiązuje. To
Nie, nie, to jest cała kampania. To jest cała kampania i ja nie wiem, czy Tusk, który spotkał się z miliarderami w gmachu giełdy i namawiał ich, żeby się bogacili, a nie spotkał się z rolnikami i nie namawiał, <laughs> żeby się ani z robotnikami, których jest 5 milionów robotników fabryk.
jak wejdzie, to wtedy pochwalimy, na pewno. Ale nie wiem, czy to wejdzie. O, no właśnie.
On się z tą hołotą się nie spotkał. On się spotkał z Creme de la creme, czyli ze śmietanką, z bogaczami, chociażby się bogacili, to on jest po ich stronie, a to wyjmie pieniądze z kieszeni przedsiębiorców.
Pani minister Dziemianowicz-Bąk. Piotr, najłatwiej jest, wiesz co, bo ty się zajmujesz skutkami nieszczęść ludzkich, ja to wiem, w Warszawie. I z tego jesteś znany.
Nie odbieram niewypłacone wynagrodzenia.
Natomiast ja bym chciał, żeby po drugiej stronie pani Dziemianowicz-Bąk usiadł człowiek, który zatrudnia 200, 300, 500 osób i żeby porozmawiał na temat problemów zatrudnienia, bo takowe też istnieją.
Ale oczywiście, że ale w ogóle trzeba rozmawiać.
I nie można patrzeć wszystko na czarno-biało.
Dobra, panowie.
Natomiast ja chciałem, wasza dyskusja z początku przed programem mnie bardzo wzruszyła, bo odpowiedź jest na te pytania. Skąd kadry do sądów? Otóż pan Żurek powiedział z Niemiec i z Ukrainy.
Właśnie.
Uleciało wam to, że jest pewna luka i trzeba tą lukę otworzyć i sędziów będziemy mieli i niemieckich, i ukraińskich.
Ale nie, ale to jest...
No nie, to jest jakaś fantasmagoria, nie wiem.
Wczoraj Żurek to powiedział.
Ale ja bardzo przepraszam.
Ale no nie, to musisz mi to puścić linka, bo ja nie mogę uwierzyć.
Ale
No.
ja uważam, że można się naprawdę dogadać. I kiedy pani Manowska, pierwsza prezes Sądu Najwyższego, rozesłała list do wszystkich, to nawet żadnego odzewu na ten list nie było. Zróbmy okrągły stół i usiądźmy rozmawiać.
Tak, tak.
I mówi, na przykład tu u mnie w studiu mówi, jedna z propozycji przed wysłaniem tego listu mówiła, może być taka, że sędziowie rzeczywiście w wyborach powszechnych swoich wybierają kandydatów na sędziów, a później ci kandydaci idą do Sejmu i z nich są wybierani.
No tak. Mogłoby tak być, bo teraz podpisy zbierają.
I teraz bardzo przepraszam, też nie ma odzewu na to.
Ale to jest bardzo dziwna, znaczy ja się bardzo nie dziwię, ale rzeczywiście jest tak, że bardzo często opinia Sejmu, większości sejmowej, i to niezależnie kto rządzi, jest zupełnie inna <laughs> niż opinia większości obywateli.
Nie, bo to o co innego chodzi zupełnie. Zupełnie o co innego chodzi.
No dobrze, ale będzie
Dlaczego? Bo większość obywateli nie kandyduje nawet do samorządu. Do ciał przedstawicielskich kandydują ludzie zamożni, tłuste koty i oni mają zupełnie inny pogląd.
grupa sędziów wybranych przez sędziów. I ich wybiorą wówczas.
Ja kandydowałem na Rzecznika Praw Obywatelskich.
No i to byłby, może w końcu byłby to dobry
W badaniach opinii publicznej,
Ja nie potwierdzam twojego, bo jak ja popatrzę w oświadczenia majątkowe, to w Sejmie sami biedacy.
rzecznik.
no ale to wiesz, bo ty jesteś krezus, to tobie się tak wydaje.
Nie, ale mówię ci, że znam posłów, którzy nic nie mają. Powiedzieć ci najważniejszego? Premier Tusk.
A widzisz, no ale chcę przypomnieć, że wtedy były badania opublikowane w Rzeczpospolitej, z których wynikało, że popiera mnie 80% społeczeństwa na tego rzecznika, ale w Sejmie przegrałem.
A widzisz, no nie ma nic po prostu, no. No i to jeszcze tak.
A teraz muszę się dobrze zastanowić, kto jest rzecznikiem, bo pan rzecznik siedzi tak cichutko i nie odzywa się w
Ja też namawiałem za tobą.
Głosowałeś?
swoich sprawach.
Za mną? Tak.
Oświadczenia na stronie wydaje.
Muszę zobaczyć. Dziękuję. <laughs> Należałeś do
Nie mogła,
Bo
elitarnego grona.
głosowałabym, ale nie jestem.
to Piotrek byłby rzecznikiem autentycznym. A, tak, ale Senat chyba, o ile pamiętam, nie chciał tego zaakceptować i pani senator tam startowała wtedy z Olsztyna, jak ona się tam nazywa?
Byłby.
Litka.
Litka, tak, Staroń.
Tak, Litka. No i ona przepadła, mimo że była dogadana To przepadła.
Ale ona też pomaga ludziom. To powinien być ktoś, komu ten
Tak.
Ale ona pokazała, jak jej nie dali na listę Platformy, że ona dzięki pomaganiu ludziom weszła jako niezależna.
los ludzi nie jest obojętny.
To prawda.
Ona coś udowodniła, że można się do tych ludzi odwołać i oni poprą, tak?
80 tysięcy ludzi na nią. Tak.
Natomiast my jesteśmy teraz w tym czasie bardzo specjalnym i ja chciałbym powiedzieć, że ja się wzruszyłem dzisiaj, bo poszedłem na grób Pużaka, zamęczony przez bezpiekę w Rawiczu w 50 roku i my w stanie wojennym chodziliśmy co roku na jego grób 30 kwietnia, w przeddzień 1 maja, kiedy on zginął. Byliśmy na grobie Limanowskiego, Barlickiego, no tych naszych bohaterów. Jeden zginął w Auschwitz, drugi na zesłaniu i tak dalej. To fantastyczni ludzie, przede wszystkim patrioci wielcy i co zobaczyłem? Zobaczyłem grupę młodzieży z Polskiej Partii Socjalistycznej, która myła te groby. I pomyślałem sobie, będzie coś dalej.
Tak.
I jest sztafeta pokoleń.
Tak, tak, tak.
Młodzi PPS-owcy, fantastyczni.
Ale to więcej muszę powiedzieć i wesprzeć, bo takie święto jutro przecież. Proszę Państwa, byłem dzisiaj na grobach w Sochocinie, w okolicach, gdzie cud nad Wisłą się odbywał, tak? Sarnowa Góra i tak dalej. Słuchajcie, wszędzie znicze się palą. Wszystko jest posprzątane. Flagi polskie uprane, puszczone i tak z 20 roku. No więc myślę sobie, że przed nami jest przyszłość. Nie oddajmy naszej Polski.
Zapraszam na nasz kanał E-Respekt, gdzie są te wzruszające sceny tej młodzieży, która czyści te groby.
Tak.
Naprawdę warto zobaczyć, tak jest.
Piękną młodzież mamy. Piękną młodzież mamy, warto wierzyć w to, że nie cała młodzież to ta, która kawę pije na Placu Zbawiciela. Jest też młodzież patriotyczna.
Ale czekaj, czekaj, mnie nie ma, jak przyłapiesz mnie z kawą na placu
11 się spotkamy.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.